Nazywam się Marta Matyszkiewicz, pracuję w Rankomacie od ośmiu lat, jestem agentem ubezpieczeniowym i na co dzień sprzedaję dla klientów polisy O C i Autocasco. Największą obawą wśród klientów jest duża liczba towarzystw oraz szeroki wachlarz ofert, które proponują. Dzwonią do nas, żeby się po prostu upewnić, czy oferta, którą znaleźli na stronie, faktycznie jest najkorzystniejsza i najtańsza. Często po prostu nie znają podstawowych pojęć, nie wiedzą, jaki zakres ich interesuje, a my jesteśmy od tego, żeby dopasować tą najlepszą ofertę do ich potrzeb. Nie pamiętam dokładnie, ile trwała najdłuższa rozmowa, którą przeprowadziłam z klientem, ale są sytuacje, gdzie takiej osobie trzeba poświęcić więcej czasu i są to nawet rozmowy w przedziale trzydziestu do czterdziestu minut. Każdy klient na swój sposób jest wyjątkowy i gdy oddzwania, bo ma jakiś problem, to po prostu pamiętam, w jaki sposób przebiegła rozmowa. Ostatnim razem zadzwonił do mnie znajomy, który zakupił samochód za niespełna tysiąc złotych, a ubezpieczenie wyszło tysiąc dwieście. Finalnie zakupił polisę. Klienci preferują zakup ubezpieczenia bezpośrednio u agenta porównywarki rankomat kropka p l, a nie online, ponieważ mamy odpowiednią wiedzę w tym zakresie i chcą się po prostu upewnić, że ta oferta spełnia ich oczekiwania. Jest duża liczba klientów, którzy oddzwaniają do nas, do Rankomatu, proszą o kontakt bezpośrednio ze mną, wymieniają mnie z imienia i nazwiska, ponieważ są zadowoleni z obsługi w zeszłym roku. Chcą, żebym przygotowała im polisę odnowieniową na kolejny rok, czy też po prostu dlatego, że zakupili kolejny pojazd i szukają ubezpieczenia. Niejednokrotnie też tacy klienci piszą maila bezpośrednio do nas i proszą o kontakt w tej sprawie. Ta praca sprawia mi satysfakcję, zwłaszcza wtedy, gdy dzwonią klienci, którzy nigdy nie zakupywali polisy O C czy to Autocasco na samochód. Nie mają żadnej wiedzy w tym temacie, nie znają żadnych zakresów, pojęć, a mi udaje się im przygotować taką polisę podczas pierwszej rozmowy.